Wszyscy kochamy czekoladę. Jesteśmy zwierzętami społecznymi. Całe nasze życie odbywa się z ludźmi, poprzez ludzi i dla ludzi. Bez drugiego człowieka giniemy. Porzucony noworodek umiera. Młodsze dzieci, pozbawione kontaktu z człowiekiem, na zawsze tracą możliwość nauki mowy. Dorośli, skazani na całkowitą izolację, wpadają w szaleństwo. Interakcje z innymi to nasz świat. Innego nie znamy. Uczymy się ich od narodzin, budujemy przez całe życie, opieramy na nich nasze istnienie, wiedząc lub po prostu czując, że bez nich grozi nam unicestwienie. Wszystkie nasze umiejętności, które nabywamy w trakcie całego życia, rozpoznawanie własnych emocji, odpowiadanie na cudze potrzeby, dzielenie się, współpraca, wzajemna pomoc, opieka, wszystko to opiera się na kontakcie z drugim człowiekiem. To nasz porządek świata, jak wzorzec metra Sèvres, nienaruszalna podstawa naszej egzystencji. Chyba że spotykamy człowieka o psychopatycznych, socjopatycznych lub narcystycznych zaburzeniach osobowości, czyli człowieka nie człowieka, twór całkowicie obcy, choć w ludzkiej powłoce, czasem dość atrakcyjnej, który mówi jak człowiek, je jak człowiek, śmieje się jak człowiek, nawet sra jak człowiek, ale pozbawiony jest ludzkich cech, dzięki którym ten świat jeszcze istnieje. Wchodząc w relację z takim tworem, osobnikiem człowiekopodobnym, od początku mamy wrażenie, czasem mocniejsze, czasem ledwo zauważalne, że coś tu kurwa jest nie tak, coś nie bangla. Czujemy dezorientację, jakąś niewypowiedzianą formę niepokoju, delikatne poczucie dysonansu, bardziej rodzaj ulotnego wrażenia niż jakiekolwiek pewności, które to wrażenie oczywiście bagatelizujemy, bo w tym samym czasie, dokładnie w tym samym, nic nie dzieje się przypadkiem, zaczyna się love bombing. Wielka kanonada miłości, wystrzały opieki, natarcie zainteresowania, Hiroshima uwagi, ardeny troski i same dobrze wiecie co jeszcze. Wszyscy potrzebujemy, pisał Kundera, by ktoś na nas patrzył.
A tymczasem za ludzką powłoką, za miłym uśmiechem, za czułym dotykiem, za łagodnym wzrokiem, za tym wszystkim czai się gęsty mrok, paranoja, ekscytacja, furia, zimno, pogarda i całkowity brak empatii. Schowany jak trup w szafie, niemalże bezwonny. To głęboko ukryte szaleństwo i obłęd, choć tak naprawdę to wykalkulowana gra, jest dla normalnej osoby niewidoczna. Przynajmniej do czasu, gdy poczujemy zaangażowanie, miłość i że chce być z tobą aż do śmierci. Wtedy zaczyna z lekko pośmiardywać. Żadna osoba, pisze dr Nina Rienzo w swojej książce Violenza psicologica un abuso che non si vede, nie jest przygotowana na takie spotkanie. Nie mamy mechanizmów obronnych chroniących nas przed manipulacją na podstawowych, pozwalających na przetrwanie emocjach, na podstawowych mechanizmach życia, przywiązaniu i więzi. Nikt nas nie uczy, jak chronić się, gdy wykalkulowane na zimno sytuacje intymne mają być orężem, by nas kontrolować, zniewolić i wykorzystać. Powtarzam, nikt. Lubicie czekoladę? Mało jest ludzi, którzy jej nie lubią. Kojarzy się z dzieciństwem, świętami, radością, miłymi chwilami, innymi ludźmi. Nie wińmy się więc, że coś, co podarowano nam jako czekoladę, co było zapakowane jak czekolada, co wyglądało jak czekolada, co budziło nasz apetyt jak czekolada, ba, co na początku smakowało jak czekolada, okazało się w rzeczywistości czekoladopodobnym, oklejającym zęby, obrzydliwym, budzącym mdłości i kończącym się emocjonalną sraczką, trującym wyrobem z oleju, cukru i brązowego barwnika. Anita Deskiewicz. Mała rzecz, miłość i inne przemoce. Opublikowano 9 marca 2021 roku.